Pociąg, który bał się jazdy nocą. W rozległej krainie torów, mostów i stacyjek mieszkał mały czerwony pociąg o imieniu Tutuś. Był jeszcze nowy, jego kółka błyszczały, dzwonek dźwięczał jak srebrny dzwoneczek, a wagoniki miały pachnące, świeżo pomalowane ściany. Tutuś lubił jazdę, ale tylko za dnia. Kochał promienie słońca odbijające się w szybach. Lubił, gdy dzieci machały mu z łąk, a motyle tańczyły wokół torów. Ale kiedy tylko zaczynało się ściemniać, nie chcę jechać nocą, piszczał, chowając się w bocznicy. W nocy wszystko jest takie ciche i dziwne. Bał się cieni drzew, szelestów, stukotu, który brzmiał inaczej niż w dzień. Bał się tego, czego nie widział. Pewnego dnia kierownik stacji, stary lokomotywista pan Szynkiewicz, podrapał się w brodę i powiedział: Tutuś, mam do ciebie prośbę. Nikt inny nie może tej nocy zawieźć ważnej paczki do wioski pod Sosenką. To dla chorego chłopca, jego wymarzone książki. Dasz radę? Tutuś zadrżał od komina po tylni wagonik. Ale to nocą. Wiem, ale nie jesteś sam. Tory znasz jak własne śruby, a księżyc będzie cię prowadził. Po chwili ciszy Tutuś cicho przytaknął. Dobrze, spróbuję, dla chłopca. Kiedy Tutuś ruszył, niebo było granatowe, a gwiazdy błyszczały jak migoczące lampki. Drzewa szeleściły cicho, a świerszcze grały swoją muzykę. Każdy stukot kół wydawał się głośniejszy. Stuk, stuk, stuk. Co to za dźwięk? Zadrżał Tutuś. Ale to tylko jego własne kółka, które odbijały echo od tunelu. W tunelu było ciemno. Tutuś zamknął oczy i powiedział sam do siebie. To tylko cień. Nie cień cię zatrzyma, tylko twój strach. Kiedy wyjechał z tunelu, czekała na niego niespodzianka. Nad torami unosiła się mgiełka, a w oddali świeciły świetliki. Tutuś zwolnił i był zachwycony. Nigdy w dzień nie widział czegoś tak pięknego. Na łące tańczyły lisy, sarenki piły wodę ze strumienia, a księżyc odbijał się w szybach jego wagoników jak w lustrze.
Noc nie jest straszna, wyszeptał. Noc jest po prostu inna. Gdy wjechał do wioski pod sosenką, na peronie czekał chłopiec w szlafroku opatulony kocem. Uśmiechał się mimo zmęczenia. To dla mnie? Zapytał cicho. Tak, odpowiedział Tutuś i zatrąbił dumnie. Specjalna nocna dostawa. Wracając, Tutuś jechał już pewniej. Gdy mijał ostatni las, niebo zaczęło jaśnieć. Zza wzgórz wyłoniła się pierwsza różowa poświata poranka, a on po raz pierwszy nie śpieszył się do świtu, bo wiedział, że noc nie musi być wrogiem. Czasem to właśnie ona pokazuje, jak wiele odwagi jest już w nas. Czasami to, czego się boimy, skrywa w sobie coś pięknego. Odwaga to nie brak strachu, to decyzja, że ruszymy mimo niego, tak jak Tutuś.